Aktualnie jadę, czy też wybieram się do miasta po paletę, a dokładnie dwie sztuki palety. Są one mi potrzebne do kolejnej realizacji. Rok temu wykonywałem coś już takiego. Czyli coś, co będzie spalone. Spłonie, no ale trzeba to zrobić najpierw, żeby można to spalić. A zabawne jest to, że muszę ze wsi jechać do miasta, żeby zdobyć paletę. Palety, dwie. No. I tak sobie pomyślałem, że wplotę to jakoś w film. Stop. Zatrzymujcie się na stopie. Zatrzymujcie się zawsze.
What we do here is go back, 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 back.
Jeśli chodzi natomiast o witraż numer 3, czyli witraż z kobietą, zakapturzoną kobietą, praca jest teoretycznie skończona. Zostało mi tylko i aż dopracować, dopieścić detale i cięcia, wyczyścić wszystkie zakamarki tam, gdzie drewno jeszcze tak się strzępi. Z tym mi zejdzie chwilkę, ale to już takie kosmetyczne sprawy. A później wykończenie. Tylko że z wykończeniem zaczekam około 2 tygodnie. Raz, że teraz muszę się zająć właśnie tą realizacją na palecie. To będzie dość duże i czasu mam mało. A dwa, nad wykończeniem trzeciego witrażu muszę się dobrze zastanowić, bo nie chciałbym tego zepsuć i wolę trochę czasu poświęcić na przemyślenie kolejnych działań, niż zrobić coś na szybko i żałować wyboru.
I już sprawa załatwiona, udało się dość szybko. Podjechałem do pierwszego lepszego warsztatu samochodowego. Mówię jak jest, potrzebuję dwie palety, żeby je spalić. No i bezproblemowo udało się dwie palety przygarnąć. I już mogę uciekać z miasta. Ua, nie te miasta. Przewieziemy się nowym odcinkiem drogi. A, to wy w sumie nie wiecie, gdzie to jest, ale z ciekawości przewiozę się. Bo remontowali drogę i zobaczę, co to uczynili. No jest szerzej. To jeszcze nieskończone. Są latarnie.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah.
Powiem wam pierwsze wrażenia. Zbłądziłem. <laughs> Już widzę, że źle jadę. Bo mi znak pokazał ślepa droga. Kurde. Miasto nie jest dla mnie. O. Co, ja tu zawrócę jakoś?
Oj ludzie. Ej, ej, ej. Nie ogarniam. No to jeszcze raz. Drugie podejście do nowej drogi. Jakoś dziwnie to jest przebudowane. Dobra, mam pierwszeństwo. No to jadę na cwaniaka. Raz. Dwa do 30. Gdzie ja tu mam jechać? Ja już wszystko wiem. Rozgryzłem system. Nowy most. A dalej to już wiem jak. <clears throat> Zanosi się na deszcz. Nie wiem, jaka u was pogoda. Możliwe, że jest noc, więc nie widzicie, <laughs> jaka jest pogoda, gdy to oglądacie. Ale ja tutaj widzę smugi deszczu. Niebo płacze. No. Ptaszki śpiewają. Wiosna.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll All dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
Kiedyś gdzieś przeczytałem w internecie taką ciekawostkę. Nie wiem, czy to prawda w sumie, ale na wiosnę człowiek się wsłuchuje w to śpiewanie ptaków, to ćwierkanie, gwizdanie. Piękne, co nie? Ale gdy raz sobie człowiek zda sprawę z tego, że te wszystkie śpiewy, świergoty, jest to nic innego jak nawoływanie samców albo samic do, no wiadomo, do czynienia małych ptaszków, no to już <laughs> człowiek trochę inaczej odbiera te śpiewy. Co nie zmienia faktu, że i tak przyjemnie się tego słucha. No. To ja wracam już z powrotem z paletami. Wyrzucam je z samochodu i jadę dalej. Jadę dalej dokończyć jeszcze jedną sprawę, a później zabieram się za palety. No. Mam nadzieję, że wycieczka się podobała i do zobaczenia.